Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Projekt dłuższych ferii. Maja siedziała przy kuchennym stole, podpierając głowę rękami i wpatrując się w kalendarz wiszący na ścianie. Z niezadowoleniem spoglądała na zakreślone czerwonym mazakiem kwadraciki, oznaczające dni ferii zimowych, które już minęły. Pozostał tylko jeden niezaznaczony kwadracik, oznaczający ostatni dzień wolnego. To jest zupełnie niesprawiedliwe, westchnęła ciężko Maja. 2 tygodnie ferii to stanowczo za mało. Jak to możliwe, że nauka trwa miesiącami, a odpoczynek to raptem kilkanaście dni? Mama uśmiechnęła się, krojąc jabłko na plasterki. A ja uważam, Maju, że 2 tygodnie to całkiem sporo. Miałaś wystarczająco czasu, żeby odpocząć, pobawić się i wyspać. Ale ja chcę więcej, zawołała Maja. Szkoła zabiera tyle energii, że porządny odpoczynek powinien być dłuższy. Oczekiwałabym przynajmniej 2 miesięcy, tak jak podczas wakacji. Mama wzruszyła ramionami i podała jej kawałek jabłka. Cóż, kochanie, takich rzeczy nie zmienimy. Najważniejsze, co powinnaś zrobić, to jak najlepiej wykorzystywać każdy dzień wolnego. Maja nie była zadowolona z tej odpowiedzi. W jej głowie kiełkowała pewna myśl. Może dorośli nie potrafili nic zmienić, ale to nie znaczy, że ona nie mogła spróbować. Tego dnia dziewczynka spotkała się ze swoją przyjaciółką Zosią na podwórku i od razu podzieliła się swoim niezadowoleniem. Zosiu, czy ty też uważasz, że ferie powinny trwać dłużej? Zapytała, gestykulując rękami z przejęciem. Zosia spojrzała na nią, przyjmując bardzo poważny wyraz twarzy. No pewnie, że tak. Sama zastanawiałam się dziś rano, jak to możliwe, że ledwo zdążymy się przyzwyczaić do wolnego, a już trzeba wracać do szkoły. Maja kiwnęła głową. To znaczy, że musimy coś zrobić. Nie możemy pozwolić, żeby to wyglądało w ten sposób każdego roku. Ale co chcesz zrobić? Zainteresowała się Zosia. Ogłosimy strajk. Spróbujemy przekonać do niego jak największą ilość dzieci. Jeśli wszyscy się zgodzą, to po feriach po prostu nie wrócimy do szkoły. Niech nauczyciele zobaczą, że dzieci też mają swoje prawa. Pomysł wydawał się szalony, ale im dłużej dziewczynki o nim rozmawiały, tym bardziej nabierał sensu. Zosia od razu zaproponowała, by powiedzieć o tym wszystkim znajomym dzieciom.
Najpierw trzeba przekonać naszą klasę, powiedziała. Jeśli się uda, to może dołączą do nas też inni. Maja była w euforii. Miała genialny plan i przyjaciółkę po swojej stronie. Teraz wystarczyło po prostu działać, a czasu było bardzo mało. Następnego dnia Maja i Zosia odwiedziły wszystkich kolegów i koleżanki z klasy, tłumacząc im swój pomysł. Nie było łatwo, zwłaszcza że szkoła zaczynała się już jutro i każdy był już z tym pogodzony. Niektórzy się wahali, inni uważali, że to nie ma prawa się udać, ale większość zgadzała się, że ferie rzeczywiście są za krótkie. A jeśli nauczyciele się na nas zdenerwują? Zapytała Basia, koleżanka z klasy. Wtedy wyjaśnimy im, że chodzi o nasze dobro, odpowiedziała Maja. Nie możemy wciąż godzić się na coś, co nie jest sprawiedliwe. Dzieciom podobało się to, że mogą same coś zmienić. Powoli rodził się prawdziwy plan działania. Wszyscy zgodzili się, że strajk rozpocznie się następnego dnia rano. Zamiast pójść na lekcję, wszyscy spotkają się na placu przed szkołą i będą głośno domagać się wydłużenia zimowego odpoczynku. Ten dzień był bardzo pracowity, ponieważ wszystkie chętne osoby miały także za zadanie przygotować transparenty z hasłami strajku. Maja także zabrała się za ich tworzenie. Na jednym z nich wielkimi literami napisała: Żądamy dłuższych ferii, a na drugim: uczniowie też potrzebują odpoczynku. W końcu nadszedł wielki dzień. Maja wstała wcześniej niż zwykle i ubrała się cieplej niż zwykle, ponieważ wiedziała, że długi czas spędzi na dworze. Gdy wyszła przed swój blok, zobaczyła Zosię i kilku innych kolegów. Każdy miał ze sobą jakieś kartki lub plakaty. Grupa dzieci pomaszerowała w stronę szkoły. Serce Mai biło szybciej, kiedy zobaczyła, że na placu już zbiera się sporo uczniów. Rozmawiali między sobą, trzymając transparenty, a niektórzy z nich skandowali głośno: Dłuższe ferie! Dłuższe ferie! Maja i Zosia dołączyły do tłumu. Z każdym kolejnym uczniem atmosfera się zagęszczała. Dzieci czuły, że robią coś ważnego. Po chwili na schodach przed wejściem do szkoły pojawiła się pani dyrektor w ciemnym płaszczu i ciepłej czapce. Spojrzała na zgromadzonych uczniów z lekkim zdziwieniem, a potem podeszła bliżej. Co się tutaj dzieje? Zapytała stanowczym, ale niegroźnym głosem. Maja czuła, że powinna wziąć za wszystko odpowiedzialność jako pomysłodawczyni tego wydarzenia. Dlatego wzięła głęboki oddech i odważnie wyszła naprzód. Pani dyrektor, jako uczniowie domagamy się dłuższych ferii, powiedziała głośno.
To nie jest sprawiedliwe, że odpoczynek trwa tylko 2 tygodnie. Uczniowie mają prawo do większej ilości wolnych dni. W tłumie dzieci dały się słyszeć okrzyki poparcia. Pani dyrektor spojrzała na zgromadzonych uczniów, a potem głośno westchnęła. Kto z was wpadł na ten pomysł? Maja nie zamierzała się ukrywać. To ja, powiedziała dumnie. Ale wszyscy, którzy się tutaj zebrali, zgadzają się ze mną. Nauczyciele i pracownicy szkoły zaczęli szeptać między sobą. Niektórzy się uśmiechali, a inni wyglądali na zaskoczonych. Rozumiem, że chcecie więcej wolnego, powiedziała pani dyrektor. Ale to nie my decydujemy o długości ferii, tylko Ministerstwo Edukacji. To nie znaczy, że nie możemy próbować, odezwała się Basia, koleżanka Mai z klasy. Pani dyrektor spojrzała na uczniów i podrapała się po głowie. W porządku, nie będę was zmuszać do wejścia do szkoły, ale jeśli naprawdę chcecie coś zmienić, to powinniście zacząć od napisania oficjalnej petycji do mnie. Jeśli wasze argumenty będą zasadne, przekażę wasze postulaty wprost do rąk ministra edukacji. Mamy napisać petycję? Powtórzyła Maja. Tak, potwierdziła pani dyrektor. Możecie napisać list, w którym wyjaśnicie, dlaczego ferie powinny być dłuższe. Zbierzemy wasze podpisy, a potem prześlemy list do Warszawy, do siedziby ministerstwa. Maja spojrzała na Zosię. To brzmiało jak prawdziwa szansa. Zgadzamy się, zawołała Zosia, nie zastanawiając się ani chwili dłużej. Pani dyrektor skinęła głową. W takim razie wracajcie do szkoły i zaczynajmy zajęcia. Chociaż dzieci nie od razu dostały to, czego chciały, to jednak wykonały bardzo ważny pierwszy krok. Przez następne dni pracowały nad petycją, w której dokładnie wyjaśniały, dlaczego ferie powinny trwać dłużej. W szkole panowała radosna atmosfera oczekiwania na coś wyjątkowego. Mówiono tylko o jednym, o petycji w sprawie dłuższych ferii. Maja i jej przyjaciele z dumą przekazali pani dyrektor petycję z podpisami niemal wszystkich uczniów szkoły. Choć pani dyrektor zastrzegła, że rozpatrzenie pisma może jej zająć nawet 2 tygodnie, to ku wielkiej radości uczniów już po 2 dniach miała dla nich odpowiedź. Aby ją przekazać, zorganizowała specjalny apel w sali gimnastycznej dla całej szkolnej społeczności. Podczas swojego krótkiego przemówienia pochwaliła uczniów za ich odważną inicjatywę oraz obiecała przekazać ich postulaty ministrowi edukacji.
Przez kolejne dni Maja wraz z grupą przyjaciół oraz niektórymi nauczycielami, którzy także postanowili włączyć się do pomocy, napisała oficjalne pismo do ministerstwa, starając się, by było dobrze przemyślane i przekonujące. W końcu praca była zakończona, a treść pisma wszystkich usatysfakcjonowała. Szanowny panie ministrze, jesteśmy uczniami szkoły podstawowej i chcielibyśmy zwrócić uwagę na problem, który dotyczy wszystkich dzieci w naszym kraju. Uważamy, że ferie zimowe są za krótkie w porównaniu do tego, ile miesięcy spędzamy w szkolnych ławkach. Nasza nauka wymaga dużo wysiłku, a 2 tygodnie odpoczynku to za mało, by w pełni zregenerować siły. Prosimy o rozważenie wydłużenia ferii zimowych o co najmniej tydzień. Wierzymy, że dłuższy odpoczynek pomoże uczniom wrócić do nauki z nową energią i lepszym nastawieniem. Z poważaniem uczniowie szkoły podstawowej. Następnie pani dyrektor wraz z całą klasą Mai zaniosła list na pocztę i pomogła odpowiednio go zaadresować. Wykonaliście kawał dobrej roboty, powiedziała dzieciom z błyskiem w oku. Teraz pozostaje nam czekać na odpowiedź. I to właśnie było najtrudniejsze – czekanie. Minął tydzień, potem drugi. Wszyscy zaczynali się już martwić, że list po prostu zaginął gdzieś po drodze. Maja i Zosia codziennie pytały panią dyrektor, czy przyszła jakaś odpowiedź, ale za każdym razem słyszały to samo. Jeszcze nic, dziewczynki, trzeba być cierpliwym. Ale cierpliwość nie była łatwa. W całej szkole dzieci codziennie dopytywały, czy ferie zostaną wydłużone. Niektórzy nawet zaczynali się zastanawiać, czy ich plan w ogóle miał sens. Aż w końcu pewnego dnia przyszła wiadomość. Pani dyrektor ponownie wezwała wszystkich uczniów na apel. Pojawiła się na nim z olbrzymią kopertą, oznaczoną pieczęcią Ministerstwa Edukacji. Drodzy uczniowie, zaczęła uroczyście. Przyszła odpowiedź od pana ministra. Szkolna sala natychmiast wypełniła się szeptami. Maja poczuła, jak jej serce bije szybciej. To była ta chwila. Pani dyrektor otworzyła kopertę i zaczęła czytać. Drodzy uczniowie, z wielkim zainteresowaniem przeczytaliśmy waszą petycję i cieszymy się, że młodzi ludzie angażują się w ważne sprawy. Rozumiemy wasze pragnienie dłuższych ferii i zgadzamy się, że odpoczynek jest bardzo ważny. Chcemy jednak wyjaśnić, dlaczego ferie zimowe trwają 2 tygodnie. Przede wszystkim szkoła musi zapewnić wystarczającą ilość dni nauki, byście mogli zdobywać wiedzę i rozwijać swoje umiejętności. Rok szkolny jest podzielony na okresy nauki i przerw tak, by wasz rozwój przebiegał w najlepszy możliwy sposób.
Dłuższe ferie mogłyby oznaczać krótsze wakacje letnie. Doceniamy waszą inicjatywę i zaangażowanie, dlatego chcielibyśmy was zaprosić na wycieczkę do Ministerstwa Edukacji w Warszawie. Chcemy, byście zobaczyli, jak podejmowane są decyzje dotyczące szkół i mieli okazję porozmawiać z nami osobiście. Z wyrazami szacunku, minister edukacji. Cała sala wybuchła okrzykami. Jedziemy do ministerstwa, zawołał ktoś z klasy Mai. To niesamowite, dodała Zosia, a Maja wzruszyła się ze szczęścia. Nawet jeśli nie udało im się wydłużyć ferii, osiągnęli coś wyjątkowego. Ich głos został wysłuchany. Teraz mieli szansę na spotkanie z ministrem i rozmowę o tym, jak naprawdę działa szkolny system. To w takim razie, kiedy jedziemy? Zapytał podekscytowany Kuba. Pani dyrektor zaśmiała się. Szkoła ustali wszystkie szczegóły. Nie martwcie się, wkrótce zorganizujemy wycieczkę i pojedziecie do Warszawy. Czeka was wspaniała przygoda. Maja spojrzała na Zosię. Może ferie nie zostały wydłużone, ale wydarzyło się coś ważnego. Dzieci pokazały, że ich zdanie ma znaczenie. A to dopiero początek ich przygody.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.